Dariusz Wieczorkowski, dzień dobry, a gościem rozmowy Dnia Radia Wrocław jest dziś prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, czwartego czerwca pan premier Donald Tusk zaprasza Polaków, którzy chcą w Warszawie razem z nim iść w marszu przeciw drożyźnie, złodziejstwu, ale też kłamstwu, za wolnymi wyborami i demokratyczną europejską Polską. Czy pan się wybiera na ten marsz?
Tak, oczywiście, że się wybieram.
Bo? Dlaczego warto się tam pojawić? Dlaczego uważa pan, że tam trzeba się pojawić?
Bo trzeba walczyć z tym, o czym, o czym pan powiedział, przywołując słowa pana, pana Donalda Tuska, byłego premiera, lidera opozycji, pomijając wszystkie inne bardzo ważne, pewnie dla moich rodaków czasami najważniejsze rzeczy, jak drożyzna, jak trudne warunki życia, to mi szczególnie bliskie jest to jako samorządowcowi, który realnie w późnym wieku wszedł do życia publicznego. To, co jest chyba najważniejsze obecnie, to jest zagrożenie podstawowych wolności konstytucyjnie zagwarantowanych w Polsce, jak wolność słowa, wolność przekonań, wolność osobista, demokracja, trójpodział władzy. To są fundamentalne, trudne do łatwego zrozumienia dla wszystkich rodaków kwestie. Stąd też zaproszenie na ten marsz, który zresztą będzie rocznicą ważnych wydarzeń z tamtych wyborów. Zawsze te wydarzenia są obchodzone w Wałbrzychu również, powiedziałbym, godnie i tak w sposób jakiś ważny. Dlatego myślę, że będzie obecnych tam wielu moich rodaków. I ja też.
A spodziewa się pan, że właśnie te hasła, te wartości, o których rozmawiamy, o których też mówi pan premier, zapraszając na ten marsz, to jest właśnie coś, o czym Polacy na co dzień mówią, co ich boli. Czy to jest właśnie ten obszar, który będzie determinować, który będzie dominować być może lada dzień w dyskusji publicznej, gdy partie będą ogłaszać swoje programy i to będzie coś, co ostatecznie spowoduje, że jedna lub druga partia zwycięży za pół roku?
Ja myślę, że to już jest przedmiotem debaty publicznej. Nawet jeśli kampanii nie ma, to w Polsce ta prekampania, debata, ostry spór Polityczny, konstytucyjny chyba, ustrojowy, trwa od bardzo długiego już czasu. Myślę, że to, co dzisiaj doskwiera tak zwanemu przeciętnemu mieszkańcowi Polski, to jest właśnie drożyzna, to jest niepewność jutra, poczucie kompletnego braku pomysłu obecnej władzy na przyszłość, zarówno przyszłość kraju, przyszłość jego ważnych elementów życia gospodarczego, społecznego, ale również niepewność w tych małych ojczyznach. Ja reprezentuję samorząd średnie, ale drugie co do wielkości miasto na Dolnym Śląsku. Takie same kłopoty, takie same wątpliwości mają mieszkańcy małych miejscowości, wsi. Proszę sobie wyobrazić, że my nie wiemy dzisiaj, dziś jest koniec kwietnia, jak będzie się kształtował budżet naszych miast, miasteczek, w większości uzależniony od pewnego czasu od decyzji w Warszawie. Nasze dochody zostały systematycznie redukowane i dzisiaj jesteśmy zdani na łaskę i niełaskę właśnie tego, co obserwujemy od jakiegoś czasu, czyli wizyt przedstawicieli rządu. Cieszymy się, jak otrzymujemy takie deklaracje, ale co mają powiedzieć ci, którzy ich nie otrzymują z takich czy innych względów? Planowanie życia w naszych gminach jest po prostu, życia, funkcjonowania jest po prostu niemożliwe.
To zatrzymajmy się na chwilę przy tym budżecie, bo jak czytałem, to Wałbrzych obok Świnoujścia i Szczecina według R I O jest najbardziej zadłużonym miastem w Polsce. Jaki ma pan pomysł na to, żeby wyjść z tego kryzysu? Dla uczciwości trzeba oczywiście pamiętać o tym, jaką drogę, jak długą drogę w ostatnich latach oczywiście pokonał Wałbrzych, więc też trudno tutaj stawiać znak równości między Szczecinem i Świnoujściem, bo tam są zupełnie inne okoliczności wynikające z tych wszystkich problemów finansowych, ale czy, czy to jest tak, że musi pan naprawdę ciąć na każdym możliwym odcinku koszty, inwestycje, et cetera?
Pan wspomniał o, o przyczynach i myślę, że to jest kluczem do odpowiedzi na to pytanie. Ani zaprzyjaźnione, jak każde miasto z nami, Świnoujście, ani Szczecin, wspaniale się rozwijający, nie mają za sobą, za sobą choćby w drobnej części tego wszystkiego, co przeżyli mieszkańcy nie tylko Wałbrzycha, całego południa Dolnego Śląska, Zagłębia Wałbrzysko-Noworudzkiego.
Czyli transformacji całej.
Ja bym powiedział katastrofy, która nie stała się w wyniku tego, że się, nie wiem, moi poprzednicy w Wałbrzychu, prezydenci źle gospodarzyli. To był obiektywny fakt, po prostu zwyczajnie zmieniło się gwałtownie wszystko. Gospodarka, życie społeczne, kulturalne, sportowe, każdy wymiar naszego życia w tamtych czasach, dziewięćdziesiątych, był obrazem tragedii, z którego to okresu mozolnie zarówno moi poprzednicy, przede wszystkim mieszkańcy Wałbrzycha, poprzednicy, ja również, staramy się wydostać. Dla bardzo wielu osób, dla bardzo wielu mieszkańców Wałbrzycha, również przyjezdnych osób, to jak zmienił się nasz subregion, jak zmienił się Wałbrzych, jest przykładem tego, że nawet z najcięższej katastrofy, powiedziałbym tej wielowymiarowej, można wyjść obronną ręką. Ja uważam, że nie cieszę się z tego, że mamy takie zadłużenie, ale jakby popatrzeć na, na listę tych miast, które mają również takie wyzwanie, to znajdują się tam miasta, które po pierwsze nie kojarzą się z żadną transformacją, nie kojarzą się z żadną tragedią ekonomiczną czy społeczną, a też mają wyzwanie takie. Dzisiaj mogę powiedzieć, że największe inwestycje, które w mieście po-, musieliśmy poczynić i poczyniliśmy, choćby jak obwodnica, jak centrum sportowe, jak, jak rewitalizacja starej kopalni, ale również ogromne inwestycje mieszkaniowe. Ja warto przypomnieć, zawsze to podkreślam, że jesteśmy największym beneficjentem programu dotacyjnego z Banku Gospodarstwa Krajowego na budowę mieszkań, ponieważ jesteśmy miastem, w którym w nieporównywalnie dużej skali w stosunku do innych miast musimy, musimy rozbierać budynki mieszkalne, dlatego że są szkody górnicze. Może to nie jest tak jak w Trzebini czy jak w Bytomiu, ale to ma zupełnie inny, inny wymiar w skali miasta stutysięcznego, więc wyzwania są ogromne. Wspólnie razem próbujemy się, próbujemy się z nimi zmierzyć i wydaje się, że, że, że po prostu zwyczajnie nam parę rzeczy się udało wspólnie zrobić, choć wyzwania są nadal duże przed nami.
To prawda, myślę, że każdy, kto odwiedza Wałbrzych, szczególnie po latach, widzi, jak to miasto się zmienia. Natomiast te czynniki takie zewnętrzne, obiektywne, jak wojna, inflacja, z którą mierzy się cała Europa, cały świat w mniejszym lub większym stopniu, poszczególne rządy sobie lepiej lub gorzej z tym radzą. I to, o czym rozmawiamy, czyli ta, ten kryzys sprzed ponad trzydziestu lat, to czy jeszcze długo będzie pan musiał płacić i czy długo Wałbrzyszanie będą muszą, musieli płacić rachunki za tę właśnie transformację całą?
Myślę, że mieszkańcy Wałbrzycha nie płacą rachunków z tego powodu, ponieważ wszystkie takie zależne od nas, od naszego współgospodarzenia w Wałbrzychu e, koszty są na umiarkowanym poziomie. Ja przy, w tym sensie oczywiście, że Że mamy relatywnie umiarkowane ceny opłat za gospodarkę odpadami, nisk- relatywnie niskie ceny biletów komunikacyjnych, czy też czynsze.
Ale wiadomo, że was jakoś ograniczają jednak siłą rzeczy.
Nie przenosi się ten wysiłek nadgonienia tych zaległości wprost na, jakby to powiedzieć, obciążenia mieszkańców. Natomiast chcielibyśmy się szybciej rozwijać, chcielibyśmy więcej inwestować. Dużo udało się zrobić, ale więcej jeszcze, a może sporo chcielibyśmy jeszcze zrealizować. Nie wszystko można zrobić od razu. Ja mogę powiedzieć, że to, co nam najbardziej w tej chwili doskwiera, to jest to, że, że nie widzimy pewnej wizji tego otoczenia gospodarczego. Jak mamy planować dochody miasta, jak mamy planować inwestycje, w których roczny poziom inflacji wynosi osiemnaście procent? Wszędzie jest inflacja w Europie, ale najwyższa jest praktycznie w Polsce. W krajach Europy Zachodniej to jest jednocyfrowe. Jak mamy planować inwestycje, kiedy każdy przetarg właściwie przynosi nam oferty wykonawców, które już wkalkulowują właśnie te wysokie koszty? Więc jest to rzeczywiście duży problem, ale wydaje mi się, że jesteśmy na takim etapie, kiedy w mieście, kiedy bardzo dużo zrobiliśmy. Teraz liczymy na środki z unijne, mówię o Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Właśnie teraz ten proces e, przyjmowania tych środków się, mówiąc e, kolokwialnie, rozkręca, więc przed nami kilka lat, kiedy będziemy chcieli, mogli, będziemy musieli te środki e, szybko zaabsorbować.
Gdzie na pół roku przed wyborami jest ruch Tak dla Polski, którego pan jest, no jest pan jednym z liderów tego, tego ruchu?
Samorządowcy opozycji demokratycznej wyraźnie powiedzieli, że dzisiaj celem jest wspieranie tych wszystkich środowisk jednoznacznie politycznych, bo przypominam, że ruch Tak dla Polski jest ruchem niepolitycznym, nie ma jednoznacznej podmiotowości politycznej, grupuje samorządowców, którym, dla których z różnych środowisk politycznych i też bardzo wielu, którzy nie mają takiej afiliacji. Dla nas podstawowymi wartościami jest niezależny, wolny, demokratyczny samorząd, europejskość, przywiązanie do idei współpracy samorządu, wolnego od wpływów politycznych, takich jak obserwujemy dzisiaj, choćby przy decyzjach rządowych, przekazywaniu środków dla poszczególnych samorządów. I dzisiaj umówiliśmy się w środowisku ruchu Tak dla Polski, że wspieramy zgodnie z własnym przekonaniem, sumieniem wszystkie te środowiska opozycyjne, które ten nasz pakiet oczekiwań, powiedziałbym takich postulatów samorządowych, zdecydowali się zadeklarować, że będą realizować, jeśli dojdą oczywiście do władzy.
A będziecie startować z listy Platformy Obywatelskiej?
Jeśli ja jestem członkiem Platformy Obywatelskiej, jeśli ktoś, a właściwie gremia kierownicze środowiska tak mi bliskiego uznają, że jesteśmy my, przedstawiciele środowiska samorządowego, jesteśmy, mm, mo- możemy być pomocni w wygraniu opozycji demokratycznej, a to będą wybory pomiędzy demokratyczną Polską, wolną, europejską i w moim przekonaniu wyraźnie autorytarnie już powoli zarządzaną Polską centralistyczną, bez samorządowego ważnego filaru funkcjonowania ustrojowego. Jeśli ktoś zdecyduje, że może pomóc opozycji, to podejmie taką decyzję. Ja dzisiaj takiej decyzji nie podjąłem.
Kilka miesięcy temu na antenie Radia Wrocław powiedział pan pytany o swoją przyszłość polityczną, że absolutnie do parlamentu się pan nie wybiera, że zostaje pan w Wałbrzychu. To jest aktualna deklaracja, nic się nie zmieniło?
Tak, podtrzymuję to. Tak, nic się nie zmieniło.
I będzie pan za rok walczyć o kolejną kadencję?
No, myślę, że tak. Chociaż to jest w Polsce rok to jest wieczność prawie w życiu publicznym, ale dziś na to pytanie odpowiem tak.
No to mamy konkret. Powiedział pan trochę o funduszach europejskich. Myślę sobie, że możemy do tego wrócić w kontekście współpracy z zarządem województwa. Jak te relacje między panem a, a marszałkiem Cezarym Przybylskim się układają? Bo między stolicą Dolnego Śląska a właśnie zarządem momentami bywa różnie, szczególnie to widać a propos porozumienia w sprawie wspólnego biletu między na M P K i na, na kolej. Czy tutaj właśnie w przypadku dzielenia pieniędzy, chociażby dla Wałbrzycha, tej, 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 tej sprawiedliwej, jak rozumiem, transformacji, wszystko jest tak, jak sobie pan założył, czy, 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 czy macie spore pole do, do konfrontacji, mówiąc wprost?
My tej konfrontacji jako samorząd, a mówię tu w imieniu swoim, jako lider samorządu drugiego co do wielkości miasta na Dolnym Śląsku, my tej konfrontacji nigdy nie szukaliśmy i nie potrzebowaliśmy. Oczekiwaliśmy i oczekujemy nadal wolnego od takiej, bym powiedział, bezpośredniej polityki dialogu z zarządem województwa. Samorząd województwa dolnośląskiego jest w jakimś sensie precedensowy. To jest jedyny samorząd, który nie uzyskał przy akceptacji, samorząd wojewódzki przy regionalnym programie Fundusze Europejskie dla Dolnego Śląska, jako jedyny w Polsce nie uzyskał akceptacji Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu. To wiele mówi. Ten, te różnice w podejściu, jak środki europejskie powinny być absorbowane, dzielone, jak powinny być wykorzystywane, były i pozostają duże. Niemniej dzisiaj mamy taką, taki etap, że przechodzimy od fazy dyskusji i budowania tych, tych, tego programu do fazy realizacyjnej. Będziemy starali się w ramach Komitetu Monitorującego, w ramach różnych innych ciał, w ramach relacji z Ministerstwem Funduszy, Komisją Europejską, wywalczyć dla samorządu partnerskie relacje. Dzisiaj zarząd województwa tworzony od kilku lat przez, przez środowisko tak zwanych bezpartyjnych samorządowców, w istocie będących przybudówką Prawa i Sprawiedliwości, a nami te relacje są bardzo trudne. I budowanie takiego przekonania, że zarząd województwa składa się z samorządowców niezależnych, jest, jest błędną narracją, nieprawdziwą. Chcemy współpracy, chcemy dialogu, chcemy partycypacji, nie chcemy konfrontacji, ale my reprezentujemy, na pewno ja, moi, wielu moich koleżanek i kolegów, reprezentujemy samorząd, który nie ma charakteru tak politycznie zorientowanego jak samorząd województwa obecnie w, od kilku lat we Wrocławiu.
To jednym zdaniem, bo musimy kończyć. Co przed Wałbrzychem? Jakie pan teraz widzi największe wyzwania?
Oczywiście transformacja energetyczna, która jest u nas znacznie bardziej zaawansowana niż w wielu innych miastach. Jesteśmy liderem, jeśli chodzi o deklarację dekarbonizacyjną. W drodze są przetargi na autobusy zeroemisyjne. Koleżanki i koledzy z okolicznych samorządów razem wspólnie zadeklarowaliśmy właśnie taki bardzo szybki, bardzo szybki tempo tej transformacji energetycznej. To jest ważne, bo to jest kwestia niskiej emisji, to jest czyste powietrze, to są zasoby wody, zieleni, to jest piękny region Dolnego Śląska, który sam w sobie jest piękny, więc to jest dla nas wyzwanie. Żeby to zrealizować, potrzebujemy wsparcia zewnętrznego, bo weszliśmy w tą transformację z wielkim obciążeniem, no powiedziałbym, ustrojowej zmiany, która, która stała się naszym udziałem w latach dziewięćdziesiątych. I to nie jest taki sam region, jeśli chodzi o wyzwania, jak wiele innych subregionów w Polsce. My na południu Dolnego Śląska, kibicując Wrocławiowi, Lubinowi, Lgomowi, mamy po prostu większe wyzwania i większe problemy.
Roman Szełemej, prezydent Wałbrzycha, był gościem rozmowy dnia. Pięknie dziękuję za spotkanie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.